Witajcie, kontynuujemy omawianie opowieści wigilijnej i w tym odcinku zajmiemy się charakterystyką bohaterów oraz wybranymi motywami. Opowieść wigilijna zbudowana jest z pięciu strofek, a każda z nich tworzy zamkniętą całość. Pierwsza strofka pełni rolę ekspozycji, w której następuje przedstawienie bohaterów i ich wzajemnych stosunków. Następuje tutaj zawiązanie akcji w momencie, gdy w mieszkaniu Scrooge'a pojawia się duch zmarłego przyjaciela Jakuba Marleya. Każda z trzech kolejnych strofek poświęcona jest wędrówkom przez życie Scrooge'a z odpowiednio duchem wigilijnej przeszłości, duchem tegorocznych świąt Bożego Narodzenia oraz duchem przyszłych Wigilii. Ostatnia, piąta strofka zawiera rozwiązanie akcji i krótki epilog. Opisuje ona wypełnienie obietnicy przemiany złożonej przez Scrooge'a, a także dowiadujemy się o dalszych losach głównego bohatera. Ebenezer Scrooge to główny bohater opowieści wigilijnej. Jest starym skąpcem, prowadzi kantor, czyli dom handlowy, który założył wraz ze wspólnikiem Jakubem Marleyem. Siedem lat temu partner biznesowy zmarł i od tego czasu Ebenezer sam prowadzi kantor. Scrooge żyje samotnie, nigdy się nie ożenił, nie ma kontaktów z rodziną i nie ma żadnych przyjaciół. W przeszłości odrzucił dziewczynę o imieniu Bella, z którą był związany, ponieważ była biedna, a dla Scrooge'a najważniejsze były pieniądze. Ebenezer był bardzo samotnym dzieckiem, miał surowego ojca i często musiał zostawać na święta w internacie. Na pewno miało to wpływ na jego charakter. Jego najlepszą przyjaciółką była siostra Fan, jednak po jej śmierci nie utrzymuje kontaktów z jej jedynym synem Fredem, mimo że siostrzeniec co roku próbuje go zaprosić na święta. Scrooge nienawidzi świąt Bożego Narodzenia i wszystkich okoliczności z nimi związanych. Uważa, że to strata czasu. Ma obsesję na punkcie pieniędzy, jest niewiarygodnie skąpy i bezwzględny w swoim działaniu. Nie obchodzi go los swojego pracownika kancelisty, zmusza go do pracy w zimnym pomieszczeniu i mocno oszczędza na jego pensji. Dzięki swojej pracowitości i żelaznym zasadom udaje mu się dojść do dużego majątku. Nie ma żadnego współczucia dla biedniejszych ludzi, bywa okrutny, ponieważ sugeruje, że gdyby ubodzy ludzie umarli, to zmniejszyliby w ten sposób nadmiar ludności na świecie. Jego wygląd doskonale odpowiada charakterowi. Ma ostre rysy twarzy, siwe włosy, wąskie wargi, długi nos, pomarszczone policzki, oczy o zimnym, lodowatym spojrzeniu. Wszystko to sprawia wrażenie, jakby cały czas był zły. Swoim wyglądem wzbudza odrazę i odrzuca ludzi. W noc wigilijną Scrooge'a odwiedza duch zmarłego przyjaciela oraz trzy inne zjawy i podczas wędrówek z duchami główny bohater uświadamia sobie okrucieństwo swojego postępowania. Scrooge, widząc los ubogiej rodziny pracownika, a zwłaszcza jego kalekiego syna, maleńkiego Tima, jest przerażony i uświadamia sobie, że maleńki Tim może wkrótce umrzeć z powodu złych warunków życiowych. Jednocześnie Scrooge jest przerażony wizją własnej śmierci i postanawia zmienić swoje dotychczasowe postępowanie. Zachodzi w nim wielka przemiana i jego skąpstwo przeradza się w hojność, a okrucieństwo w życzliwość. Kupiec wysyła indyka na święta swojemu pracownikowi i podnosi mu pensję, nawiązuje dobre kontakty z siostrzeńcem i jest serdeczny w stosunku do innych ludzi.
Jakub Marley jest wspólnikiem Scrooge'a, który zmarł siedem lat temu. Odwiedza przyjaciela w wigilijną noc i ostrzega go, że jeśli nie zmieni swojego postępowania, to skończy jak on. Jakub za życia był podobnie jak Scrooge bardzo dobrym kupcem, ale nie był zainteresowany losem bliźnich. Obecnie jest duchem i wlecze za sobą łańcuch wykonany z kasetek na pieniądze, ksiąg rachunkowych i sakiewek, ponieważ tylko tym był zainteresowany, gdy żył. Teraz cierpi, jest skazany na wieczną tułaczkę i pokutuje za swoje niegodziwe życie. Zapowiada przybycie trzech duchów, które mają wpłynąć na postępowanie Scrooge'a, by nie skończył jak Marley. Bob Cratchit jest pracownikiem w domu kupieckim Ebenezera i pełni rolę kancelisty. Ma szóstkę dzieci, starsi Piotr i Marta pracują i pomagają w utrzymaniu domu, Belinda, maleńki Tim i jego dwoje rodzeństwa są jeszcze mali. Jest pokorny i znosi upokorzenia ze strony swojego pracodawcy, a obowiązki pracownicze wykonuje sumiennie. Pomimo ubóstwa jest bardzo dobrym ojcem i troszczy się o los swoich dzieci. Jest w stanie zrobić wszystko, aby zapewnić im byt. Jest człowiekiem bogobojnym i wdzięcznym za wszystko, czym los obdarował jego rodzinę. Pomimo że Scrooge traktuje go okrutnie i bywa bezwzględny, to Bob wznosi za niego toast podczas kolacji wigilijnej. Jego radosne usposobienie udziela się członkom jego rodziny i nawet maleńki Tim, mimo tego, że musi chodzić o kulach i nogi ma uwięzione w ortopedycznych szynach, jest dzieckiem pogodnym. Fred jest synem siostry Scrooge'a i jego siostrzeńcem. Jest wiecznie uśmiechniętym i miłym młodym człowiekiem, który bardzo kocha swoją piękną żonę. Nie ma takiego majątku jak jego wuj, ale nie przejmuje się tym bardzo, ponieważ są dla niego ważniejsze rzeczy w życiu od pieniędzy. Fred jest bardzo lubiany i ma wielu przyjaciół. Jego dom podczas świąt jest pełny gości, którzy szczęśliwie spędzają czas, oddając się różnym zabawom. Co roku zaprasza wuja na świąteczny obiad i mimo że Ebenezer odrzuca jego zaproszenie, to Fred nie żywi urazy. Żal mu jest wuja i nie potrafi się na niego gniewać, a nawet go broni. Fred charakteryzuje się empatią, jest zainteresowany losem pracownika swojego wuja. Pan Fezziwig to handlowiec, u którego Scrooge wraz ze swoim kolegą Dickiem Wilkinsem odbywali praktykę. Duch wigilijnej przeszłości przypomina Scrooge'owi o atmosferze, jaka panowała w zakładzie pracy Fezziwiga i tym, że handlowiec traktował swoich pracowników z życzliwością i należytym szacunkiem. Duch wigilijnej przeszłości przypomina wyglądem trochę dziecko i jednocześnie starca. Jest ubrany w tunikę ściągniętą lśniącym pasem, od którego bije blask. W ręku trzyma gałązkę zielonego ostrokrzewu, a jego szatę w sprzeczności z bardzo chłodnym wyglądem zdobią świeże wiosenne kwiaty. Z jego głowy wydobywa się światło, które oświetla całą postać. Pod pachą trzyma przyrząd do gaszenia świec. Duch zabiera Scrooge'a w krainę jego dzieciństwa i młodości, co powoduje wzruszenie u starca. Przypomina mu samotne dzieciństwo, siostrę Fan, a także praktykę odbywaną u pana Fezziwiga, gdzie panowała ciepła atmosfera. Oprócz tego ukazuje Scrooge'owi dawną narzeczoną, gdy odchodziła od niego, a następnie jej szczęśliwe życie rodzinne. Duch tegorocznego Bożego Narodzenia jest ubrany w prostą szatę z zielonej barwy okrytą białym futrem. Na głowie ma wieniec ostrokrzewu wysadzany sopelkami lodu.
W ręku trzyma pochodnię przypominającą róg obfitości. Ukazuje Scrooge'owi londyńskie ulice i ludzi przygotowujących się do świąt, których łączy to, że wszyscy są szczęśliwi. Zjawa pokazuje również Wigilię górników, marynarzy, latarników, a potem zabiera go do domu siostrzeńca i Scrooge zaczyna żałować, że sam spędza święta. Na koniec spod szaty ducha wychodzi dwoje wychudzonych, odrażających dzieci, są to Ciemnota i Nędza, a ich następstwem będzie zguba. Duch przyszłych Wigilii jest trzecią zjawą i wygląda bardzo groźnie. Postać ducha okrywa szczelny całun, spod którego widoczna jest tylko jego ręka. Jest to najbardziej przerażająca zjawa, jaką widział Scrooge i w przeciwieństwie do poprzednich duchów nie przedstawia się i nie wypowiada żadnego słowa. Duch pokazuje Scrooge'owi scenę, gdy kilka osób wypowiada się lekko o śmierci jakiejś osoby i o jej pogrzebie. W toku podróży Ebenezer rozpoznaje samego siebie w człowieku, o którym mówili ludzie. Oprócz tego jest świadkiem żałoby w domu Boba po śmierci Tima. Jednym z głównych motywów opowieści wigilijnej jest przemiana wewnętrzna Ebenezera Scrooge'a po wizycie ducha zmarłego przyjaciela i wędrówkach przez życie z trzema duchami. Przed tą wizytą Scrooge był samotnym skąpcem, nieczułym, a wręcz okrutnym wobec innych ludzi, dla którego święta nie miały żadnego znaczenia, ponieważ nie przynosiły mu żadnych korzyści majątkowych. Nie odczuwał on potrzeby spędzania czasu z bliskimi ludźmi. Noc, w którą odwiedzają go duchy, jest punktem zwrotnym w jego życiu. Duchy przypominają mu przeszłość ludzi, których kochał, a także wskazują, co stracił w życiu, poświęcając uwagę tylko pieniądzom. Wizyta ducha przyszłości stanowi przestrogę dla starego kupca. Podczas tych wędrówek w Scrooge'u budzą się ludzkie uczucia jak empatia, współczucie czy wzruszenie. W wyniku tego Ebenezer staje się człowiekiem otwartym na ludzi, życzliwym, chętnym do pomocy i przede wszystkim szczęśliwym. Historia ta pokazuje, że każdy człowiek może zmienić swoje dotychczasowe życie. Scrooge przed wizytą duchów był człowiekiem, którego życie koncentrowało się wokół pieniądza, stanowiącego dla starego kupca najwyższą wartość. Dzięki ciężkiej i konsekwentnej pracy doszedł do sporego majątku, ale po drodze zupełnie zapomniał o innych wartościach, co stało się przyczyną jego upadku moralnego. Całkowicie odizolował się od reszty społeczeństwa i stał się niewrażliwy na uczucia innych ludzi. To chorobliwe skąpstwo odebrało mu jakiekolwiek szczęście, bowiem również wobec siebie był nadmiernie oszczędny. Był wychudzony i nosił skromne ubrania. Przykład Scrooge'a pokazuje, że szaleńcza pogoń za pieniądzem może niszczyć człowieka poprzez eliminację moralności i izolację od społeczeństwa. Należy pamiętać, że pieniądze same w sobie nie są złe, ale chorobliwa miłość do nich już tak. Gdy w Scrooge'u zachodzi przemiana, zaczyna pomagać innym ludziom i dostrzegać, jak wiele dobrego można zrobić za pomocą pieniędzy. Okazuje się, że dzielenie się z innymi daje mu o wiele więcej szczęścia, aniżeli chorobliwe oszczędzanie. To już koniec tego materiału. Mam nadzieję, że okazał się on pomocny i jeśli chcesz być na bieżąco, zapraszam do subskrybowania kanału.